Jen, popatrz no na tę bluzeczkę. Jest taka śliczna. Muszę ją przymierzyć.
Myślałam, że przyszłyśmy tylko pooglądać.
No tak. Najpierw oglądamy, a potem przymierzamy. Dobra, a ty? Musisz przymierzyć to.
Śliczna. A, a, no dobrze.
Chodźmy!
Nie potrzebujesz nowej bluzki.
Właśnie, że potrzebuję. Pamiętasz moją ulubioną koszulkę, tę z zakładkami?
Aha.
Zniszczona! Wczoraj wieczorem, gdy zamykałam cytrynkę, spotkałam tego gorącego Ryana z Touch My Home Video. Wtedy Trysia przyszła i przez przypadek wylała mi koktajl mleczny na koszulkę.
No co ty? Jest taka wredna.
Też tak myślę. Śliczna bluzeczka.
Super.
Poszłam do toalety, żeby ją wyczyścić, a kiedy wróciłam, Trysi i Ryana już nie było.
Nie gadaj! Nie uwierzę, że Ryan wybrałby Trishę.
Może on lubi wredne dziewczyny.
Mniejsza z tym. No, co z tą bluzką?
Jest piękna. O, pięćdziesiąt.
Ile kosztuje? A! Nie pozwolę ci wydać tyle kasy na strzęp materiału z kawałkami świecącego plastiku.
To są cekiny. I spójrz, jest tu nawet gustowny breloczek do kluczy.
Za tę cenę powinni dodać spódnicę.
No wiem, nie stać mnie na to. Mogę wziąć ten drobiażdżek przy metce? Na pamiątkę?
Nie!
Dlaczego?
Pomyśl, bo to jest kradzież.
Ale przecież to część metki. Darmowa.
Tylko z bluzką.
No dobrze.
Powiedziałaś coś tej Trishi?
Nie, nic. Jest zbyt samolubna, żeby zwracać uwagę na uczucia innych. Po co strzępić język?
Nie do wiary, że Gwen i Mandy wciąż się z nią przyjaźnią.
Prawda? Cieszę się, że ja już nie. Chodź, kupmy sobie bułeczki.
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. Szesnaście mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas.
Szesnaście, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy.
Dobra, co to za nowina? O, niech zgadnę, masz nową pracę.
I to nie byle jaką! Najlepszą robotę w centrum! Patrzycie na świeżo upieczonego lodziarza.
Co w tym wspaniałego? Oprócz tego, że nie pracują tam klony.
Ha! Praca w lodziarni może być świetną zabawą.
Wiesz, co tam sprzedają, ziom?
Lody?
Dokładnie!
Nie chodzi o lody, ziomy! Tylko o Emily.
To jakiś nowy smak?
Studentka, która przyjechała na stypendium.
Znaczy Emily Francuzeczka?
Tak?
Ziom, ona musi być najgorętszą laską w całej Francji!
Zamierzam się z nią umówić. O, to ona!
Ale laska!
E, widziałem lepsze.
A co ty tutaj robisz?
Tak się składa, że jest ze mną. Kiedy twój tata wraca z wycieczki?
Eee, to było moje śniadanie!
Oddać ci?
Eee.
Eee, eee. Nieważne, już niedługo będę jadł lody z Emily.
Hej, nic z tego. Twoja kolej niańczenia, braciszku.
Nie mogę, dziś zaczynam nową pracę.
Ja mam go już dość. Wczoraj przymierzył całą moją bieliznę, a potem wywiesił ją na maszcie przed domem.
A, moje tampony! Robi, odłóż je natychmiast! A, rety, jak się cieszę, że jestem jedynaczką!
Jest koszmarny. Jonesy, do powrotu twojego taty masz go na głowie.
Zajmę się nim.
Naprawdę tego chcesz?
Nie, ale przez niego klony zwariują.
Wspaniale.
Tak. Cześć, Kathleen.
Spadam.
Narka.
Cześć! A, niech to!
Kathleen!
Tricia!
Cześć! Przyszłam, żeby cię przeprosić za wczorajsze. Strasznie mi głupio, że wylałam na ciebie ten koktajl. Jestem taka niezdarna.
Nie szkodzi.
A potem odeszłam z Ryanem. Gwen mi powiedziała, że jesteś nim zainteresowana. Pewnie pomyślałaś, że jestem wredna.
O, nie, wcale tak nie myślę.
Wiesz, ostatnio mało czasu spędzamy razem. Może wybierzemy się na zakupy jak dawniej?
A co z Gwen i Mandy?
Z nimi to wcale nie jest zabawne. To jak będzie?
Eee...
Mam kartę rabatową do Albatrosa i Fincha.
Wobec tego chętnie pójdę.
Byłam pewna. To na razie. Cześć!
Cześć!
Wkładasz rękę, przekręcasz i voilà! Idealna gałka.
Wspaniale, Emily! To zaangażowanie, z jakim nabierasz lody.
Ziom! Sorki, w porządku. Jesteśmy pracownikami lodziarni. Siatka na głowie, ziom.
Tak, tak.
<laughs> Dlaczego Emily takiej nie nosi?
Popatrz na nią, kazałbyś jej nosić siatkę? Co mam podać?
Francuską wanilię. <laughs>
Zjedz i spadaj. Chciałbym zostać z Emily sam na sam.
Życzę szczęścia.
Bardzo przepraszam, ale lody o tym smaku ciężko się nakłada.
Już nie mogę. Ta francuzeczka jest ładna, ale nie mogę patrzeć na lody. Narka, Jude.
Narka, ziom. A? <laughs> Ziom. <laughs> Teraz ty.
Jude, co ty robisz?
Popatrz.
O!
I co? Niezłe, nie?
Już zapomniałam, jak fajnie robi się z tobą zakupy.
Cześć! Dodzwoniłeś się do Sraki Bazar. Nasza specjalność to pierdzenie. Śmierdzącego dnia!
Sraki Bazar! To rozumiem. Pachnie tu światem mody. <laughs> Chodźmy. Kathleen, ta bluzeczka jest idealna dla ciebie.
Tak, wiem, jest śliczna. Przymierzałam ją dzisiaj rano, ale jest dla mnie o wiele za droga. O, wyprzedaż staników. Chciałabyś coś przymierzyć?
Nie, nie, mam już stąd wszystko, co chciałam mieć. Pójdziemy do Huntingtona?
Dobra.
Pokaż, co masz.
E, jasne, bardzo proszę.
Pewnie nie zdjęli zabezpieczenia w poprzednim sklepie. O!
Chciałaś ukraść bluzkę.
Nie wierzę, jak mogłaś zrobić coś takiego, Kathleen.
Ale ja nie wiem, skąd się tutaj wzięła. Przysięgam, że...
Teraz ja przejmuję sprawę. Otrzymałem wezwanie kod jeden dwa cztery kreska dziewięć. Gdzie jest przestępca?
Jestem niewinna, słowo!
Nareszcie sami.
Mm.
Chcesz się ze mną umówić?
Jak się to mówi po angielsku? Nie.
No? Zaraz powiedziałaś nie?
Tak.
Czemu? Jestem najlepszą partią w tym centrum.
Podobno biegałeś nago po... Zmiel mnie.
To nie ja! Dobra, ja, ale wyjaśnię to.
To nie ja! Pomyliliście się! <laughs> Jestem dobrą dziewczynką, wszyscy to wiedzą!
Jestem w porządku, wszyscy to wiedzą. Dobra, może jednak nie wszyscy.
Proszę.
Nie.
Proszę.
No.
Nie mogę uwierzyć, że oskarżyli mnie o kradzież w sklepie.
Ha, my też nie.
To nie jest śmieszne, Jonesy. To był koszmar. Ron zrobił mi takie straszne zdjęcia. A rodzice musieli wpłacić kaucję.
Niedobrze. Wiemy, że jesteś niewinna, prawda?
Prawda.
No jasne.
Prawda?
Jen?
Jasne, nigdy byś czegoś takiego nie zrobiła. To znaczy, tak mi się wydaje.
Wydaje ci się? Jak to?
Cóż, to ta bluzka, która bardzo ci się podobała i chciałaś wziąć bryloczek do kluczy.
To była tylko metka! Nie ukradłabym całej bluzki!
To jak ona się znalazła w twojej torbie?
Tego nie wiem! Wiem tylko, że jej nie wzięłam.
Wierzę ci, Kathleen. Cokolwiek się zdarzy, jesteśmy z tobą. Cała paczka.
Dzięki.
Muszę lecieć. Obiecałam mamie, że jej pomogę.
Hehe, ofiara! Zawsze dajesz się wrobić w jakiś syf.
Nie, syf mnie ominął. Dzisiaj Courtney bawi twojego paskudnego braciszka. Poza tym, to ty jesteś ofiarą losu. Słyszałam o zalotach do Emily.
Tak, dała mi kosza, ale to nie znaczy, że nie będzie ze mną chodzić.
Śmieszne. Myślałam, że jest dokładnie odwrotnie.
Spoko, ulegnie mi. Żadna kobieta nie oprze się czarowi Jonesiego.
Ej, słuchajcie, widzieliście? Na wystawie stoi manekin, podobny do mnie jak dwie krople wody.
To prawda, Jude ma sobowtóra.
Nieźle, ziom. Wiesz, co się mówi o imitacjach?
Nie, co?
Zapomniałem. Coś dobrego.
W smokingu wyglądam naprawdę odjazdowo. Chyba pójdę pogapić się na siebie.
Tymczasem muszę lecieć.
Pójdę odwiedzić Emily.
Narka.
Cześć.
Nie martw się, Kathleen. Wyjaśnijmy to. Opowiedz mi po kolei, jak to było.
Dobra, więc Tricia i ja byłyśmy w Albatrosie.
Chwileczkę. Byłaś z Tricią?
To jej sprawka!
Dobra, żeby cię oczyścić z zarzutów, musimy zdobyć nagranie z kamery przemysłowej.
Ale to bez sensu. Ron myśli, że zostałam złapana na gorącym uczynku. Zresztą mam zakaz wstępu do sklepu.
Spoko, zajmę obsługę, a ty zabierzesz taśmę. I tak nie zwracają uwagi na klientów, tak?
Tak.
Umówisz się ze mną?
No.
Umówisz się ze mną?
No.
Umówisz się ze mną?
No.
Umówisz się ze mną?
Ach, tak.
Umówisz się? Zaraz. Tak? Umówisz się? Tak? Wiedziałem, że ulegniesz mojemu czarowi!
Operacja Wielki Ptak rozpoczęta.
Super.
Może zainteresuje was, że otworzyli sklep o nazwie... E, e, Snobizm. Tak, jest na końcu korytarza. O! Masz dziesięć minut.
Świetnie.
Kathleen, czemu się tak uzdrzesz?
Nie mogę znaleźć wczorajszej taśmy.
Wyłaź wreszcie, bo... Cześć!
Do bani. Byłyśmy tam i nasz sklep jest najfajniejszy w całym centrum.
<laughs> Cóż, no to poprawiło to wam samopoczucie? E, tak, słyszałam, że...
Co ona tutaj robi?
Jestem w Albatrosie i Finchu? <laughs> Ojej, przepraszam, musiałam się pomylić.
Wyglądam jak gościu.
<laughs> Hej, ty jesteś ten frajer z wystawy?
Tak, tak, to ja.
Nie ma się czym chwalić. Wyglądasz jak dziwadło.
Coś się nie podoba? O co wam chodzi? Nie! Tylko nie hamak na banana!
Nie mogę uwierzyć, że znowu dałaś się zamknąć.
Ja też. O, dzięki za wpłacenie kaucji. Wstydziłam się dzwonić do rodziców.
Wybacz, to chyba nie był najlepszy plan, prawda?
Hej, możemy przez chwilę porozmawiać o czymś ważnym? Mam dzisiaj wieczorem randkę z Emily i muszę się przygotować.
Wreszcie ją zmusiłeś, żeby się z tobą umówiła?
Tylko nie przyprowadzaj jej do domu, muszę się pouczyć.
Do domu? Świetny pomysł! Tata wyjechał, twojej mamy nie ma. Rewelka, teren będzie czysty.
Ach, Jonesy zaraz zwymiotuje.
Zabiorę Emily na kolację, a potem do gniazdka miłości na deser.
E, zobaczymy się później.
Cześć. Dobra, jak zdobędziemy tę przeklętą taśmę?
Nie uda nam się, Niki. Nie wolno mi pokazywać się w tym sklepie. Nigdy.
A po zamknięciu?
Już mi się to nie podoba.
To mnie się nie podoba.
Mają wysokiej klasy system bezpieczeństwa. Pomóż mi, Dart! W tobie cała nadzieja.
Co będę z tego miał?
Świadomość, że mi pomogłeś.
Dart, zrób to dla niej. Kiedy Han Solo pokazał się w Cloud City, to Land Calrissian mu pomógł.
Tak, ale potem Lando zdradził, wydając Leję i Chewbacca w łapy Lorda Vadera.
Tak, ale ostatecznie się zrehabilitował, uwalniając ich, ratując Skywalkera i przyłączając się do przymierza.
Masz rację, zrobię to.
Och, dziękuję, Dart!
Myślicie, że nie widzę, co się dzieje? Niczego nie przegapię! Niczego!
No, gotowa do wyjścia?
Tylko wstąpię do toalety.
Hmm? Hmm. A! Co ty tutaj robisz?
Zmieniły mi się plany, to znaczy, że twoje też. Zabieraj brata.
O, o, o! Ja mam randkę!
Ja też. Na razie.
O! Kto ty jesteś?
Robi.
To mój brat. Przyrodnia siostra właśnie mi go podrzuciła.
Weźmy go ze sobą. Twój braciszek jest słodki.
Tylko nic nie rób i nie odzywaj się, zrozumiałeś? Wiem, gdzie mieszkasz. Jak mogłeś powiedzieć Emily, że lubimy sushi?
Oj!
Ej!
Ej!
Au!
Dzieci. Robi, przepraszam cię na momencik. Wychodź stąd natychmiast, wredoto, albo załatwię ci szlaban do trzydziestki. Au!
Jonesy!
O-o.
Ty, ty...
Słowo, jakiego szukasz, to zboczeniec.
Co cię napadło?
Sorki! O, ochyda!
Excuse-moi!
Nie, nie ty!
Nie wiem, co ja tu robię.
Jesteś tu, bo Jonesy się w tobie zakochał!
<laughs> Ja tego nie powiedziałem.
Powiedziałeś. Mówiłeś, że to najfajniejsza laska, jaką w życiu widziałeś, nie wyłączając filmów.
<laughs> Dobrze, zostanę.
A! Ja nie lubię lodów.
Serio? Ale w sklepie jadłeś.
Hmm. Dobra, udało mi się obejść system bezpieczeństwa. Masz dziesięć minut. Zaczynam odliczanie.
Jasne.
Ale dałeś się nabrać.
Myślałem, że to Emily. Dość tego, teraz trochę popływasz. Jeśli utoniesz, nie moja wina.
Puszczaj!
Zit! Au secours! Pomocy!
O co chodzi, panienko?
Jonesy chce zabić swojego brata!
Puszczaj!
Uwaga, kod jeden trzy siedem osiem dziewięć cztery.
Szybko!
Hmm.
Szybciej, Dart!
Aha! Oddawaj to! Padłaś!
Jak to? Znowu wylądowałaś w pudle?
Przynajmniej Ron obejrzał nagranie z kamery przemysłowej.
Kathleen, przepraszam, że w ciebie zwątpiłam. Proszę, wybacz mi.
W porządku, Jen. Już po wszystkim. Teraz kolej na Trishę.
Popatrzymy?
Pójdziesz ze mną, panienko.
Że co, proszę?
Aresztuję cię za naruszenie paragrafu siedem sześć siedem osiem jeden trzy.
Co?
Wrobiłaś mnie!
Kamera zarejestrowała twój występek. Powinnaś się wstydzić, młoda damo.
Zaraz, to pomyłka! Załatwię cię, popamiętasz mnie! O! Żądam adwokata!
Znów panuje prawo i porządek.
Ej, Jonesy, to twój kumpel?
Jude, to ty nosisz stringi?
Ale numer!
To wcale nie jest śmieszne, ziom! Nie chcę, żeby ktoś oglądał moje kiwi!
Nieźle, ziom. Może jeszcze będą z ciebie ludzie, braciszku.
Ej, Jude, wracaj tu!
Mam nowiny! Albatros i Finch przeprosił mnie i dostałam kupon na pięćdziesiąt dolców. Kupiłam sobie tę bluzeczkę.
Uuu.
A Tricia <laughs> dostała sto godzin prac społecznych.
Nieźle.
Miodzio.
A mnie porzucono i wyrzucono.
Ej, ziom, ktoś ci poderwał laskę.
Jesteś takim słodziutkim chłopczykiem.
Zabiję cię, draniu! Wracaj tu!